Tomasz Perlicjan. Znajdujemy się w V A Gallery Poland na mojej wystawie, na wystawie malarstwa pod tytułem Portrety i tła. Przywiozłem dwadzieścia pięć obrazów, które jakby dotyczą tematyki portretu szeroko pojętego. Wychodzę jakby od, od, od portretu takiego prawie realistycznego po jakiś wydumany przeze mnie. Towarzyszy temu różnorodność teł, które występują tutaj w roli jakby dekoracyjnej, dekor-, dekorując jakby przestrzeń wokół tych postaci. Te postaci spotykam czasami w rzeczywistości, czasami zdarza mi się we śnie, czasem ktoś mnie oczaruje, czasem zachwyci. No i wtedy mam pretekst do tego, żeby interpretować tego kogoś duszę, bo staram się malować to, co gdzieś w ludziach, we, w ich wnętrzach siedzi. Stąd te portrety nie są dosłownie realistyczne, a wykorzystane środki również są abstrakcyjne, nie tylko figuratywne. Używam również ciekawych takich zabiegów plastycznych, jak, jak na przykład fakturowanie tego płótna, przygotowywanie wcześniej. Dlatego można się dopatrzyć tutaj ciekawych struktur, ciekawych faktur. Myślę, że te, te przestrzenie tutaj są nawet dosyć dobrze oświetlone i możecie Państwo zaobserwować, w jaki sposób bawię się i cieszę się kolorem.